Pragnienie jest częścią ścieżki. Pewna grupa mnichów poszła złożyć wyrazy szacunku czcigodnemu Sariputcie, zanim wyruszyli w odległy region Indii, dokąd wcześniej nie docierali buddyjscy mnisi. Zapytał ich: ludzie tam są inteligentni. Zapytają was, czego uczy wasz nauczyciel? Jak odpowiecie? Odpowiedzieli: przyszliśmy z daleka, by usłyszeć, jakiej odpowiedzi ty byś udzielił. Rozpoczął od interesującego sformułowania. Nasz nauczyciel uczy poskramiania pragnienia i namiętności. Następnie wyjaśnił, poskramiania pragnienia i namiętności wobec czego? 5 khandh. A potem, dlaczego? Po co to robić? Jaki byłby z tego pożytek? Powiedział, ponieważ jesteś w stanie uniknąć cierpienia, które pojawia się wtedy, gdy żywisz namiętność wobec takich rzeczy jak forma, uczucie, percepcje, konstrukt myślowy i świadomość, a one się zmieniają. Dlaczego tak powiedział? By wzbudzić w słuchaczach pragnienie, pragnienie praktykowania. Mówił zatem o poskramianiu pragnienia i namiętności, a jednocześnie przemawiał w sposób, który budzi pragnienie. Potem kontynuował. Powiedział, że gdyby rozwijanie korzystnych jakości w chwili obecnej prowadziło do bólu teraz i w przyszłości, Budda by tego nie uczył. Ale ponieważ rodzi poczucie dobrostanu w umyśle teraz i prowadzi do dobrych rezultatów w przyszłości, dlatego tego uczył. Podobnie z porzucaniem niekorzystnych jakości. Gdyby prowadziło do bólu w chwili obecnej i bolesnych rezultatów w przyszłości, Budda by tego nie uczył. Ale w rzeczywistości, kiedy porzucasz niekorzystne jakości, pojawia się poczucie dobrostanu płynące z bycia zręcznym tu i teraz i przynosi to dobre skutki w przyszłości. A więc znowu Sariputta mówił tak, by wzniecić w słuchaczach pragnienie praktykowania. A jednak nie jest tu niekonsekwentny, jest strategiczny. Widać ten sam schemat w czterech szlachetnych prawdach. Ścieżka do zakończenia cierpienia, jak mówi Budda, to kamma, która prowadzi do zakończenia kammy. Są rzeczy, które musisz zrobić, aby przestać robić. Musisz mieć pragnienie działania. Widać to we właściwym postanowieniu. Kierujesz umysł na czynienie rzeczy, które będą zręczne, a następnie dzięki właściwemu wysiłkowi faktycznie wzbudzasz pragnienie porzucenia tego, co niekorzystne i rozwijania tego, co korzystne. Tak więc pragnienie jest ważną częścią ścieżki. Bez niego nie bylibyśmy w stanie praktykować.
Dobrze mieć to na uwadze, gdy praktykujesz koncentrację. Dawniej, ilekroć słyszało się o koncentracji, zwłaszcza w książkach pochodzących ze szkół Vipassany, mówiono: uważaj na koncentrację, jest bardzo przyjemna, bardzo uwodzicielska, utkniesz, przywiążesz się, uzależnisz się, więc trzymaj się z daleka. Nawet teraz handlarze dżianą, ludzie oferujący internetowe odosobnienia w dżianie, chcą bardzo jasno powiedzieć, że nie uzależnisz się od przyjemności dżiany. Cóż, wiele osób rzeczywiście się uzależnia i nie jest to złe uzależnienie. To taki rodzaj uzależnienia, który odciąga cię od innych, bardziej niekorzystnych uzależnień. Wszystkie twoje uchwycenia niekorzystnych myśli, niekorzystnych nastawień są uzależnieniami. W istocie można by użyć tego jako definicji khandh uchwycenia, bycie uzależnionym od khandh. Khandhy, wiesz, nie są rzeczami, to są aktywności. Twoje ciało jest nieustannie aktywne. Twoje uczucia są aktywnościami. Twoje percepcje są czynnościami, które wykonujesz. Konstrukty myślowe, uwarunkowania to rzeczy, które robisz. Świadomość jest czymś, co robisz. I jesteśmy uzależnieni od tych aktywności. Dzięki ścieżce Budda daje nam coś lepszego do uzależnienia się, gdy wprowadzamy umysł w koncentrację. Sam powiedział, że wszedł na właściwą ścieżkę, kiedy uświadomił sobie, że może podzielić swoje myśli na dwa rodzaje, korzystne i niekorzystne. Musiał trzymać niekorzystne myśli pod kontrolą. Tak jak pasterz krów musi trzymać krowy z dala od pól ryżowych, gdy ryż rośnie. Jeśli tego nie robi, dostają się na pola ryżowe, zjadają ryż, depczą rośliny i będzie miał poważne kłopoty, więc musi je odpędzać. Jeśli chodzi o korzystne jakości, korzystne myśli, korzystne nastawienia, możesz pozwolić im się wałęsać, tak jak pasterz może pozwolić krowom wałęsać się w porze suchej, kiedy ryż został zebrany i nie mogą już wyrządzić szkody kolejnym roślinom. Wystarczy być uważnym na to, dokąd idą. Ale jak zauważył Budda, mógłbyś myśleć korzystne myśli przez cały dzień i całą noc i nie wyrządziłoby to szkody, nie miałoby wad, z wyjątkiem tego, że zmęczyłoby umysł. A wiesz, co się dzieje, kiedy umysł się męczy? Ciało się męczy. Gdy umysł i ciało są zmęczone, nie masz siły, by utrzymać praktykę. Umysł potrzebuje więc odpoczynku.
Dlatego po ustanowieniu właściwego postanowienia, by przezwyciężyć niekorzystne jakości i podjęciu właściwego wysiłku, by faktycznie to zrobić, uświadomił sobie, że to nie wystarcza. Musiał wprowadzić umysł w koncentrację, uspokoić go. I znowu musiał chcieć to zrobić. Jak powiedział, zrozumiał, że musi porzucić wszystkie myśli niezwiązane z koncentracją. Początkowo jego umysł nie skakał z entuzjazmem na ten pomysł. Musiał więc przypomnieć sobie o wadach myślenia, myślami zmysłowymi, myślenia o rzeczach niekorzystnych i był w stanie skupić swoje myślenie na zebraniu umysłu z jego przedmiotem, opierając się na zrozumieniu, że jeśli tego nie zrobi, później pojawią się kłopoty. To jeden ze sposobów, w jaki wzbudzał pragnienie, uświadamiając sobie, że jeśli nie nauczysz się skupiać umysłu, pojawią się kłopoty. Cała twoja praca nad byciem zręcznym i próbą zyskania pewnej kontroli nad myślami zacznie się rozpadać. Potrzebujesz dobrego, solidnego miejsca do pozostania, by zebrać siły. W ten sposób, można powiedzieć, używa kija, jeśli nie zrobisz tego dobrze, będziesz cierpiał. Ale są też inne, pozytywne rzeczy wynikające z koncentracji, poczucie dobrostanu, poczucie odświeżenia, które możesz rozprowadzić po całym ciele. W ogóle nie zależy od rzeczy na zewnątrz. To twoje własne, niezależne źródło dobrostanu. Myślenie o tym jest jak marchewka, a faktyczne doświadczanie tego, gdy umysł się uspokaja, jest dużo lepsze niż marchewki. To dużo bardziej wyrafinowany pokarm. Tak więc pragnienie jest ważne, dlatego Budda mówi na tak wiele sposobów, by przypomnieć ci o wadach nieudoskonalonego umysłu i o zaletach oraz nagrodach płynących z treningu umysłu. By móc znaleźć pewną przyjemność z oddechem, znaleźć poczucie odświeżenia z oddechem, które wzmacnia umysł, wzmacnia zdolność, by pozostać tutaj i trzymać się ścieżki. To dobre dla ciała, dobre dla umysłu. Nawet jeśli nie planujesz osiągnąć przebudzenia, to dobra umiejętność do rozwinięcia, ponieważ pomaga opanować umysł. Jak wielokrotnie widzieliśmy w swoim życiu, gdy umysł wymyka się spod kontroli, może wyrządzić wiele szkód. Możesz wpaść w najrozmaitsze błędne nastawienia i wzmacniają one jedno drugie. Twój umysł staje się komorą pogłosową złych, niekorzystnych idei, które wzmacniają się wzajemnie.
Musisz więc nauczyć się zyskiwać pewną kontrolę nad swoim myśleniem. Daj mu coś prostego do skupienia, coś, co daje poczucie dobrostanu, a wszelkie myśli, które chciałyby pójść w innym kierunku, poskramiasz, jak powiedział Budda. Odkładasz je na bok, ponieważ masz coś lepszego, na czym możesz się skupić. W opisie właściwej uważności, która jest w zasadzie buddyjską receptą na to, jak rozwijać właściwą koncentrację, Budda mówi, że pilnujesz ciała jako ciała, a aspektem ciała jest oddech, gorliwy, czujny, uważny, odkładający na bok chciwość i udrękę w odniesieniu do świata. Chciwość i udręka obejmują wszystkie niekorzystne nastawienia, jakie możesz mieć wobec świata. Po prostu odłóż je na bok, ponieważ masz coś innego, na czym musisz się skupić. A robisz to, rozwijając trzy jakości: uważność, gorliwość i czujność. Uważność to pamiętanie, co masz tutaj robić i jak najlepiej to robić. Czujność to obserwowanie tego, co faktycznie się dzieje, co robisz i jakie otrzymujesz rezultaty. Gorliwość to próba zrobienia tego dobrze. Znowu jest tu element pragnienia. Naprawdę chcesz zrobić to dobrze. To nie stanie się samo. Są ludzie, którzy mówią tylko o rozluźnianiu się w swojej świadomości chwili obecnej. Zastępują ścieżkę Buddy czymś innym. Właściwe rozluźnienie nie jest jednym z czynników. Są aktywności, które musisz porzucić, to pewne, ale są też inne aktywności, które musisz rozwinąć, inne umiejętności, które musisz opanować. W medytacji dzieje się więcej niż tylko bycie świadomym chwili obecnej. Świadomość chwili obecnej jest czymś wytwarzanym, czymś, co sam składasz. I nie zobaczysz tego, jeśli będziesz sobie mówił, że świadomość chwili obecnej jest nieuwarunkowana albo poza przestrzenią, poza czasem. W istocie jest bardzo w czasie i jest bardzo uwarunkowana. W końcu to khanda świadomości, a wszystkie khandhy są uwarunkowane. Musisz zobaczyć, jak te uwarunkowania są składane. Najlepszym sposobem, by to zrobić, jest składać je w dobry sposób. A to wymaga pragnienia. Przypominasz więc sobie o wadach wychodzenia na zewnątrz, w świat i przypominasz sobie o zaletach oraz nagrodach płynących z uzyskania pewnej kontroli nad swoim myśleniem. Jak wskazuje Ajahn Lee, spośród tych trzech jakości uważność, czujność, gorliwość, gorliwość jest czynnikiem mądrości. Naprawdę wypala się w rzeczy, stara się je zrozumieć i stara się zrobić to dobrze.
To są więc jakości, które wchodzą we właściwą koncentrację. Nie chodzi o to, by odpłynąć. Nie chodzi tylko o błogość. Błogość jest obecna, ale jedną z umiejętności koncentracji, zwłaszcza jeśli chcesz stać się w tym dobry, jest nauczyć się doświadczać błogości, poczucia dobrostanu i nie dać się w to wciągnąć. Innymi słowy, pozostajesz skupiony na oddechu, ponieważ twoje skupienie na oddechu będzie przyczyną poczucia przyjemności. Tym skupieniem wytwarzasz przyjemność, ale potem musisz pozwolić, by przyjemność wykonywała swoją pracę sama. Nie musisz rozciągać jej tu czy tam, ani pochłaniać jej w obawie, że zniknie. Pozwól jej działać. Gdy wykona swoją pracę, wtedy możesz ją puścić. To jak jedzenie posiłku. Gdy jesteś syty, możesz przestać. Wtedy umysł może ustatkować się w stanie równowagi, który jest naprawdę solidny, ponieważ jest dobrze nakarmiony. Nie chodzi o to, że tylko mówisz sobie, by być równym. Masz dobry powód, by być równym. Jesteś dobrze nakarmiony, dobrze zaopatrzony. Wtedy możesz obserwować to, co dzieje się w umyśle znacznie wyraźniej i z dużo większą obiektywnością. Tak więc przyjemność jest ważną częścią praktyki, częściowo jako motywacja, częściowo jako pożywienie. Abyś mógł być z tym, co dzieje się w umyśle, obserwować to i nie dać się w to wciągnąć. Rozwijasz stan równowagi, który jest silny, ponieważ jest dobrze nakarmiony. To dobre, ponieważ pozwala ci widzieć rzeczy wyraźnie takimi, jakie są, gdy się dzieją. W końcu, jeśli masz zyskać pewną kontrolę nad umysłem, musisz móc wyraźnie obserwować to, co faktycznie się dzieje. Do tego najlepszy czas jest wtedy, gdy umysł jest nieruchomy, doskonale zrównoważony. Tę równowagę trzeba utrzymywać, więc niech twoje pragnienie skupi się właśnie tam. Budda uczy, że wszystkie dhammy mają korzeń w pragnieniu. To znaczy, że wszystkie obiekty w umyśle, wszystkie aktywności w umyśle mają korzeń w pragnieniu. Musisz więc pragnąć ścieżki, pragnąć rozwijać koncentrację. Nie bój się tych pragnień. Po prostu naucz się odnosić do swoich pragnień w dojrzały sposób. To czyni je częścią procesu uspokajania umysłu i przemienia je w gorliwość, która chce robić to dobrze. Skieruj swoje pragnienia na przyczyny, a rezultaty przyjdą. Widać, że Budda myśli strategicznie. A komentarze czcigodnego Sariputty o nagrodach płynących z poskramiania pragnienia i namiętności są częścią tej strategii. Użyj pragnienia, by przejść poza pragnienie.
Gdy rozwijasz ścieżkę, właściwy pogląd uczy cię patrzeć na wszystkie rzeczy uwarunkowane jako warte porzucenia. Na początku będziesz porzucał rzeczy sprzeczne ze ścieżką. Ale potem zdajesz sobie sprawę, że sama ścieżka jest uwarunkowana, więc ją również trzeba porzucić. Dlatego właściwy pogląd jest właściwy. Kieruje tobą w taki sposób, że używasz go, a następnie możesz go odłożyć i daje ci dobre powody, by go odłożyć. Powody są wbudowane w sam pogląd. Odkładasz go i cała ścieżka zostaje odłożona. Wtedy umysł jest naprawdę wolny i wtedy możesz odłożyć swoje pragnienia. Czym bowiem jest pragnienie? To poczucie braku. Jest skierowane na uzyskanie czegoś, czego nie masz. Lecz kiedy posiadasz najwyższe szczęście, nie ma braku, więc nie potrzebujesz już pragnienia. Po prostu je puszczasz. Nie dlatego, że kazano ci je puścić, lecz dlatego, że nie pełni już żadnej funkcji. Adżaanowie w Tajlandii lubią używać analogii, że budujesz stół. Masz narzędzia potrzebne do zbudowania stołu. Dopóki twój stół nie jest jeszcze gotowy, podnosisz narzędzia, odkładasz je, znów je podnosisz, znów odkładasz. Ale kiedy stół jest gotowy, możesz odłożyć je wszystkie na dobre i cieszyć się stołem, który masz.